Myślisz, że sobie poradzisz, Fred?
Jasne. W czasie wakacji zaliczyłem szkołę przetrwania. A zresztą to nie jest prawdziwa kopia. Zrobiono ją z tektury. Dzięki. Heja!
Ale numer! To chybanka klaczy Ripleya z gangu Okrągłego Stołu.
Wielkie rzeczy ten kretyński serial nakręcili w studio Glassboro.
Kudłaty, przecież ty masz kopię turniejową Freda.
E, chyba znalazł sobie inną.
Walczą prawdziwymi kopiami.
Chwila, może to przedyskutujemy. To chyba znaczyło nie! Cześć, Scooby! Fajnie, że się tu zamelinowałeś.
Scooby i Kudłaty was uratowali. To były ostre kopie.
Czy mniemasz, że uknuto nikczemny spisek?
Mniemam. O! Nie cierpię tej kiecki. Już nic gorszego dziś mnie nie spotka. A jednak to jest gorsze.
Bez paniki, Velmo, zaraz cię uwolnię! Dobra, już wiem, co zrobimy. Wielką katapultę. Prędko! Ja zetnę kilka drzew, a wy skołujcie jakąś olbrzymią gumkę.
E, Fred?
Wypożyczalnia katapult?
Wniosek pierwszy. Założyć związek dam w opałach, bo takie warunki pracy to kpina. Hmm, poznaję ten zapach. G S.